Czas na paczkę z totsem randomowym. Anglia, C D M. Ech. Słabo. Schiff. Druga paczka z totsem randomowym. Niemcy. Prawy obrońca. Hoffenheim. Krumbiegel. Ostatnia paczka z randomowym totsem na ten moment. Znowu Niemcy. Prawy skrzydłowy. Alber. Chociaż będzie foder premium. To czas na paczkę z gwarantowanym totsem La Liga lub Femini La Liga. Hiszpania. No kto by się spodziewał? Kto to jest? Vivian. Ja pierdolę. Bez komentarza. On nawet playstylów nie ma dobrych na środek obrony. No dobra, trochę tam ma. Ale ani wzrostu. Już jest pełno lepszych od niego. Od wielu miesięcy. Ale paczka była darmowa. Tyle dobrze.